Ze mną jest nasz ekspert Rafał Kochanowski z firmy TransExpert. Mam kolejne pytanie i to pytanie będzie na temat chyba autu. Nie, pani Elżbieta. Pani Elżbieta pyta, pani Ela. Witam, mam pytanie odnośnie pracy na ciężarówce w wywrotce. Transport na własne potrzeby. Czy obowiązuje jazda z kartą kierowcy? Czy w obrębie tak zwanym komina można jeździć w trybie out? Pozdrawiam serdecznie.
Też również pozdrawiam i mówię nie.
Nie.
No nie, dlatego tak, że po pierwsze to jest, tak jak pani mówi, wywrotka ciężarówka, no to od razu no, jedyną myślą, jaką mam, to jest to, że pewnie jest to pojazd co najmniej powyżej 12 ton dopuszczalnej masy całkowitej, więc absolutnie nie ma takiego wyłączenia dla tego pojazdu. O tych wyłączeniach mówiłem dwa odcinki temu. Warunek 7,5 tony dopuszczalnej masy całkowitej, maksymalny, 100 km od bazy, tak? I przewóz narzędzi i materiałów potrzebnych do pracy lub wyrobów rzemieślniczych.
Tak.
A to się nie kwalifikuje, od razu mówię. No ta ciężarówka, ta nasza wywrotka się nie kwalifikuje.
Rozumiem.
Także nie, tutaj nie ma wyłączenia.
Czy nie pani Elżbieto, Rafał osobiście odpowiedział. Dziękujemy.